Doczekaliśmy się kolejnych nowości wprowadzonych do LoLa, ale zanim przejdziemy do tych nowych i najbardziej ekscytujących elementów gry, przyjrzyjmy się temu, w jaki sposób naprawiane są poprzednie poprawki. Chluba poprzedniego patcha, czyli Nida, musi dostać gratisowo dość solidną porcję statystyk, aby utrzymać się w grze i oprócz tego, że jej początkowe statystyki rosną, dostaje także buffy na pasywce, do prędkości, Q szerokość pocisku, W cooldown, E zmniejszony koszt many oraz na ulcie natychmiastowe ściągnięcie cooldownu w przypadku nałożenia pasywki na przeciwnika. Sprzątanie odbywa się także na Skarnerze. Tyle tylko, że w jego przypadku tendencja jest odwrotna, dostaje on nerfa na Q. Niewątpliwie najciekawszą zmianą tego patcha są nowe opcje dla junglerów. Od teraz nie dość, że maczeta jest traktowana jak Doran's Blade, czyli zaczyna się opłacać ją powielać na postaciach, to jeszcze możemy rozwijać ją w nowy przedmiot dla tanków – Quill Coat. Kolejny przedmiot do junglowania, który będzie inaczej wyglądał, to Spirit of the Ancient Golem. Zacznijmy od tej mniej przyjemnej części. Nie będzie już dodawał Tenacity, ale za to dostaniemy możliwość postawienia co 3 minuty warda, zupełnie tak jak w przypadku latarni, a także więcej HP-ków i pasywny bonus z nowego itemu, bo z niego właśnie składać będziemy golema. Idąc za ciosem, aby te zmiany nie okazały się zbyt małe, Riot obdarzył też hojnie boostami dżunglujących tanków, którzy mogą korzystać z tych itemów. I tak Zac dostaje buffa na W, Nautilus na pasywce, a Maokai? No cóż, Maokai to trochę dłuższa historia. Q dostaje nerfa, W dostaje nerfa, za to E dostaje nerfa, choć same saplingi wrzucają przy wybuchu także slowa, więc jego ganki na pewno zyskają na sile. Na ulcie także nerf. Nie da się go już rzucić w dowolne miejsce. Teraz zawsze będzie oscylował dookoła Maokaja. Pozostałych i mniejszych zmian pośród bohaterów. Jax dostaje nerfa w early game, a także dostaje wciry jego skalowanie się na poziom. Yasuo według Riotu był zbyt silny na wczesnych poziomach, kiedy mógł nastakować swojego dasha do niewiarygodnych wielkości, w związku z czym jego E stakuje się już tylko do 50%, czyli do dwóch przyciągnięć. Do tej pory na midzie najczęściej widzianym lane'em był Ziggs przeciwko Kayle. W związku z tym Riot postanowił ich pogodzić niczym rodzic bijące się rodzeństwo i wysłał jedno w jeden kąt, a drugie w przeciwległy. Ziggs dostaje nerfa na Q i prędkości poruszania się, podczas kiedy Kayle na E, attack speedzie na poziom i ulcie. Jedyne ruchy na bocie póki co to nerf na pasywce Brauma i buff dla nowego itemu Soul Reavera. Tymczasem Riot zarzeka się, że pracują nad tym, żeby osłabić Luciana. A teraz nagroda dla najwytrwalszych. Coś, co dotyczy wszystkich. Po pierwsze, miniony będą dawały expa na 150 jednostek większą odległość, to znaczy, że ciężej będzie kogoś od expa wyzonować. Towery dostają buffa, żeby lepiej radziły sobie z postaciami, które chcą, umią i lubią dive'ować. Będą szybciej wybierały targety, a także biły odczuwalnie mocniej.
Ostatnie zmiany tego patcha dotyczą nagród za zabicie graczy. Po skończeniu czyjejś serii możemy liczyć na 500 golda dopiero kiedy zabił on wcześniej 5, a nie 4 jak dawniej. Do tego kille przed czwartą minutą będą warte nieco więcej niż do tej pory.